Dzień dobry, z tej strony Baranek Merip, a to jest ostatni odcinek z tej serii, trzynasty. Może jak będziecie proponować jakieś gry w komentarzach, to będzie czternasty odcinek, ale na razie planuję na tylko tyle zrobić. Tylko trzynaście. Dobra. Tu trzeba dom naprawić, proszę Państwa. Okej, ma paczuszkę, ładnie położył. A w reklamie gościu rozwalał toaletę. No. W reklamie się ciekawie chłop zachowywał. Okej, serduszko naciskamy. O, przyjechał gościuwa i, i mówi coś do nas po angielsku. Na pewno rozumiem, co ty no. <laughs> Jezus Maria, jaki rozwalony dom. Ej, co to za fabuła, że gościu ma tak rozwalony dom? Czemu oceniam grę, jak nawet w nią nie zagrałem dobrze? No tu ktoś czarnoskóry siedzi w ogóle. Ej, tu, tutaj nie ma czerwonych. Ej, tu są... Nie, normalna skóra to jest ta. Bra... Jak to się nazywa? Bo... Nie wiem, jaki ten kolor. Beżowy, o, beżowy. Ej, zawsze w takich grach śmiesznych albo są kolory takie, nie wiem, podstawowe, albo są mm, ten, takie ludziki yy, białe. Rzadko to są inne ludziki. E, ocencie tę grę. Tak, no dla mnie jest nawet fajna. Tylko dużo, dużo jest do robienia w tej grze. Dobra. Dobra, ta gra jest chyba najbardziej zareklamowana ze wszystkich gier, jakie były na odcinkach. Żeby mieć dwie reklamy w jednej grze już. Bez w ogóle jakiegoś tam oglądanka. No dobra. Dobra, słuchaj. Reklama była. Jakby coś, to w tym odcinku będą trzy gry. Jakby coś. Do... Obejrz do końca, do końca sobie, widz mój. Dobra, czemu te reklamy są takie długie? Ej, nowa gra, bo... Cięcie. No okej. W ogóle teraz zobaczyłem tytuł tej gry, się nazywa coś o policji. Dużo gier w tej jest o policji w tych odcinkach. Zauważyliście? Weźmy na pewno z pięć gier jest o policji.
trzy, jeden, jeden, dwa. Enter. No i proszę pana, się tu proszę pana nie denerwować. Nie należy się denerwować. Super gra. Milusia gra. Okej. A, i trzecią grą jaką... A nie, to będzie niespodzianka dla was, jaka będzie trzecia gra. Trzecia gra będzie mega fajna. Okej. A teraz będzie gonitwa. Dwa, siup. Ej, co to było w ogóle? Dobra. Kupujemy auto fajne z Afryką. Co tu się dzieje? Ja nie wierzę. Słaba reklama ogólnie. Nie, nie przypadam za rek- takimi reklamami. Ale okej, niech sobie ta reklama będzie. O, właśnie te reklamy wydłużają strasznie odcinek, więc ja nie wiem. Tap to play. Okej, teraz wyciągamy kolejne auto z problemu jakiegoś. W czym to było? Nie wiem, a był coś zablokowane, ale czym to ja nie wiem. Okej, nie wnikajmy w to. I sobie jedzie autko ładnie. Dobra. Mm. Give the bilet, panie. Ej, w ogóle teraz to była babka na... <laughs> No jeszcze płaczę, by babka była na, na ten kierowała auto. Tylko fajna, poczekajcie, sprze- Okej, mamy bohatera, popatrzcie sobie. I kolejna gra. Mhm. Już się ładuje. Widzicie? Gra o mrówkach. I to będzie ostatnia gra w tym odcinku.
Jest fajna gra. Właśnie sobie ładnie mróweczki jedzą liście. Czy my będziemy zarabiać za to, że mrówki będą jadły sobie? Dziwna gra trochę, ale fajna. Podoba mi się ta gra nawet. No to już za parę minut będzie koniec odcinka trzynastego z tych gierek. Ej, fajna gra, taka przyjemna. Bardzo. Na razie to chcę mieć naj, jak najwięcej mrówek. Żeby, bo jak będę miał więcej mrówek, to będę szybciej zarabiać pieniążka. A o to chyba w tej grze chodzi. Była teraz nieregularna licz- suma pieniążków za mróweczkę. Dobra. W ogóle jak to się nazywa, żeby mrówkę nazwać pracownikiem. Mrówka jest pracowita, ale ja bym na miejscu tych, tego studia nazwał po prostu mrówki, tylko że po angielsku, czyli ant. Ty mrówa daje hajs w ogóle, ale dobra, nie biorę, bo, bo nie oglądamy reklam. Wie jak wiecie. Okej. Dobra, niech sobie ładnie zjedzą całego listka. A to się niech szybciej na pewno dzieje. I kończymy ten odcinek po prostu. Szybciej to jedzcie. Przepraszam, że pośpieszam biedne mrówki. Nie powinienem. A robię. Tak, dobra, pośpieszmy tę mróweczkę. One bardzo wolno pracują. A w ogóle jak to mówię, pracują na mrówki w ogóle. Dobra. W ogóle co się... Ej, spróbujmy dozbierać do... Albo dobra. Jeszcze jedna mrówka i zbierajmy do silny. Silniejszy, bo ja chcę wiedzieć, co się wtedy dzieje. A że te mrówki, nie wiem, będą więcej mogły zjeść na raz, czy co? Czy, czy na pewno jedno? Albo że będą więcej zarabiać z tego, te mrówki. To też jakiś pomysł jest. Dobra, zobaczymy. To jest największa zagadka tego odcinka. Co się stanie, jak wykupimy tego upgrade'a? Nawet to może ten odcinek trwać dziesięć minut. Musimy się tego dowiedzieć. Prawda, widzowie? Musimy się tego dowiedzieć. Okej. Dobra, pozwólcie na chwilę, że obejrzę reklamę. Okej, już po cięciu mogę wykupić stręż, czyli siła. I co się wtedy dzieje? Szybciej jedzą albo szybciej chodzą. Nie, czy spod... Chyba szybciej jedzą. No fajna gra, fajna gra. Na razie. Pa, pa.